Witam Was serdecznie. Dzisiaj mam okazję porozmawiać z Piotrem Pakułą, twórcą kolagenów natywnych, odpornych termicznie i aktywnych biologicznie. Witam, Panie Piotrze.
Witam, dzień dobry.
Panie Piotrze, ja chciałam zadać dzisiaj Panu pytania takie, które najczęściej zadają mi moje klientki podczas spotkań gdzieś i u kosmetyczek, i klientki, i chciałabym rozwiać kilka wątpliwości. Wiemy, że kolagen jest białkiem takim najważniejszym naszym, 75% białek skóry to kolagen. Wiemy, że utrata kolagenu jest główną przyczyną starzenia się skóry, ale mamy też na rynku tysiące kremów, serum, więc proszę mi powiedzieć, dlaczego kolagen i dlaczego ten kolagen jest tak dobry? Czy powinniśmy go stosować?
Tak, jak Pani wspomniała, właśnie głównie nasza tkanka łączna jest zbudowana z kolagenu. Jest to główny budulec naszej skóry. Przez utratę kolagenu cała warstwa podstawna po prostu się rozpada, bo czy włókna elastynowe, kwas hialuronowy, który je łączy, glikozaminoglikany, wszystkie te substancje bez kolagenu nie mogą funkcjonować i budować tej przestrzeni międzykomórkowej spajającej cały nasz organizm. Można powiedzieć, że kolagen jest klejem organizmu, natomiast taki kolagen, jaki ma człowiek, ma też i ryba. Dlatego kolagen rybi jest dokładnie taki sam jak ludzki i jest kompatybilny z nami. Jest to kolagen trzeciorzędowy, nie jak czwartorzędowy w przeciwieństwie do kolagenu, które mają inne kręgowce. Natomiast kolagen jest substancją oczywiście odnawialną w organizmie. Kolagen tworzy się wtedy, kiedy rozpada się stary kolagen. Dlatego uważamy, że kolagen jest najistotniejszą substancją w walce z naszym procesem starzenia.
Panuje powszechne przekonanie, że kolagen jest za duży, że nie wchłania się, że nie dociera do skóry właściwej. Bardzo często słyszę taki zarzut, szczególnie wśród osób, kosmetyczki, lekarze, prawda? Klientka udała się do kosmetyczki i mówi: słuchaj, pani mi powiedziała, że kolagen i tak się nie wchłania. Proszę mi powiedzieć, jak jest z tym kolagenem?
I potwierdzam to w pełnej rozciągłości, bo tak jest.
Tak, tak,
Natomiast słowo kolagen jest słowem ogólnym.
tak.
Dopiero produkty rozpadu kolagenu, to się naukowo można powiedzieć dysymilacji łańcuchów, dopiero one penetrują, czyli te pojedyncze, tudzież jakieś tam poczwórne aminokwasy, te peptydy, te małe peptydy wielkości już molekularnej, one wchodzą do okolic fibroblastowych. Nie całe struktury kolagenowe, nie helikalny kolagen, tylko właśnie produkty już podziału tego kolagenu i one penetrują.
Czy nasz kolagen Colway International dociera do okolic fibroblastów?
Tak, dociera. Mamy to potwierdzone w badaniach fotofluorescencyjnych, gdzie oznaczamy białko, aplikujemy na skórę i sprawdzamy, dokąd ono doszło. Dlatego, że białko jest oznaczone, dlatego możemy zobaczyć całą jego drogę przejścia.
Czy kolagen jest dla każdego? Czy jest bezpieczny, czy uczula?
Jest bardzo nikły promil ludzi na świecie uczulonych w ogóle na białko. Mówimy tu o naprawdę, już nie pamiętam teraz liczb, ale tysięcznych promila. To jest taka pewnego rodzaju skaza. Natomiast generalnie nie ma żadnych problemów. Kolagen jest substancją histokompatybilną, czyli ma zgodność tkankową z naszą tkanką.
Dobrze.
Zatem jest substancją bezpieczną oczywiście, tak?
Czyli można spokojnie stosować.
Oprócz tego, że ma wspaniałe właściwości, ma pozytywną odpowiedź układu immunologicznego, jest bezpieczny.
Okay. Panie Piotrze, wiemy, że Colway International to marka, że to kolageny aktywne biologicznie, ale proszę mi powiedzieć, jakie jeszcze komponenty mamy? Chodzi mi tutaj o tą słynną dysmutazę nadtlenkową. Proszę coś więcej powiedzieć. Co to jest, jakie ma działanie i dlaczego my ją mamy?
Tak, oczywiście wielkim problemem jest namnażanie wolnych rodników, tak zwanych reaktywnych form tlenu i żyjemy w ciągłym stresie oksydacyjnym. Przede wszystkim nasza skóra. Afekt słońca, tudzież produkcji mitochondrialnej energii powoduje namnażanie wolnych rodników, które są substancjami, rodnikami szkodliwymi. One muszą zabezpieczyć się w coś, wyrywają coś z komórki i po prostu rozrywają te komórki. Do takich uszkodzeń dochodzi praktycznie milion razy na dobę. Każda komórka. Zatem antyoksydacja. Dysmutaza ponadtlenkowa jest to nasza główna substancja w organizmie, która właśnie ma wykonywać tą robotę. Ale gdyby organizm był doskonały, no niestety nie jest. Zatem nasz mechanizm obronny jest również dość mocno upośledzony i produkcja tego enzymu, dysmutazy, jak również dwóch innych, katalazy i peroksydazy, nie jest na wystarczającym poziomie. Ale dlaczego my ją stosujemy, a inne marki nie stosują?
Dokładnie.
Dlatego, że my wytwarzamy dysmutazę sami i mamy bardzo niski koszt wytworzenia. Znaleźliśmy pewnego rodzaju metodologię, technologię wytwarzania tej dysmutazy wielokrotnie taniej niż robi się to w innych laboratoriach. Bo dysmutaza kosztuje nawet i 2 miliony złotych za kilogram.
Właśnie chciałam zapytać.
Natomiast gdybyśmy musieli kupić taki substrat w fabryce gdzieś we Francji czy w Niemczech i dodać ją, <clears throat> to by ten kolagen kosztował na przykład 1800 czy 2500 złotych, co byłoby ceną już powiedzmy zaporową, choć są takie kosmetyki na świecie.
Są.
Natomiast naszą przewagą jest to, iż nie tylko dysmutazę, ale oczywiście kolagen, natomiast też różne inne substancje aktywne produkujemy sami.
Czyli możemy powiedzieć, że tak naprawdę stosując kolagen, na przykład Native DNA, mamy i kolagen, który jest podstawową substancją, która zabezpiecza skórę przed starzeniem, i mamy też tą dysmutazę nadtlenkową, która zabezpiecza nas przed stresem oksydacyjnym. Takie...
Dokładnie tak. Pamiętajmy o tym, że mimo iż mamy w kolagenie DNA wybitne substancje, unikatowe substancje, to dalej cały czas mówimy o naszym wspaniałym, pięknym kolagenie, czyli wyjątkowej substancji przeciwstarzeniowej. I oczywiście te wszystkie dodatkowe substancje, które tam się znajdują, czyli wspomniana dysmutaza, kinetyna, kwasy rybokluneinowe i dezoksyrybonukleinowe, również peptyd miedziowy GHKCU i placenta. Te wszystkie substancje powodują, iż z tego produktu, który jest silnym produktem przeciwzmarszczkowym, uzyskujemy wyjątkowe, silne serum przeciwzmarszczkowe.
Czy to prawda, że kolagen opóźnia starzenie o 10 lat? Zatrzymuje ten proces?
Może o 10, może nawet dłużej. Oczywiście kolagen ma bardzo duże powinowactwo biochemiczne z naszą skórą. Dlatego nasza skóra kocha kolagen. Nasza skóra jest organem najszybciej się starzejącym. Żaden organ tak szybko się nie starzeje. Dlatego musimy dbać o nią, pielęgnować. A ponieważ skóra głównie jest zbudowana z kolagenu, to cóż może być lepsze dla skóry jak nie kolagen, taki sam, z jakiego jesteśmy zbudowani. To jest kolagen, który jest aktywny biologicznie. To nie jest kolagen zhydrolizowany, zdenaturowany. Jest to cały czas kolagen aktywny biologicznie.
Mam też często takie pytanie, że kolagen ściąga. Dlaczego ściąga i czy kolagen wysusza skórę? Bo często klientki mówią, ściągnęło mnie po tym kolagenie.
Bardzo dobre pytanie. Kolagen, często się mówi, że kolagen nawilża. Jest to bardzo duży skrót myślowy. Kolagen nie nawilża w sensie takim, jak nawilżają kremy nawilżające. Natomiast kolagen z biegiem czasu, jak stosujemy go, proszę pamiętać, że matryca kolagenowa w skórze wymienia się średnio raz na 110-115 dni. Tyle trwa czasu budowa, jest tam kilkanaście kroków, zanim od tego, jak fibroblast wyprodukuje aminokwasy, aż zawiąże się potrójna helisa, trwa to właśnie te około 4 miesiące czasu. W tym czasie stosujemy kolagen, pomagamy wytworzyć większą ilość kolagenu ustrojowego. Większa ilość kolagenu oznacza większą ilość przyłączonej wody, ale nie tej wody wolnej, tylko tej transdermalnej, tej, która jest związana z naszą tkanką. I jeżeli stosujemy kolagen, mówimy o zwiększeniu ilości wody w naskórku.
I proszę nie mylić tego z nawilżaniem, bo kosmetyki nawilżające działające okluzyjnie z zewnątrz to jest co innego niż podniesienie poziomu tej wody właściwej, żeby skóra była wysycona tą wodą. Bo kosmetyk nawilżający tego nie zrobi, on nawilży na chwilę. Natomiast kolagen aplikowany ściąga, dlatego że ma silne właściwości higroskopijne, czyli wiąże wodę. Czyli ta woda, która jest w naskórku, na naskórku, ona jest wiązana z kolagenem. Dlatego czujemy taką jakby suchość skóry.
To ściąganie.
To jest uczucie takie subiektywne. Dlatego po kolagenie zaleca się stosowania kremów nawilżających,
Które zminimalizują ten efekt.
które zminimalizują ten efekt ściągnięcia i nadadzą efekt pielęgnacyjny.
Panie Piotrze, ostatnie pytanie. Dlaczego nie posiadamy w kremach filtrów SPF, na przykład 15, 6, filtrów dziennych?
Jest to związane z najnowszym podejściem w materii afektu właśnie fal UV na naszą skórę. Oczywiście przez dziesiątki lat do dzisiaj szeroko stosowane filtry SPF, czyli Sun Protect Factor, one nie są obojętne dla naszego zdrowia. Oczywiście chronią, blokują w sposób fizyczny dojście fal. Proszę pamiętać, że również blokują powstawanie witaminy D, dlatego że produkcja witaminy D bierze się od właśnie afektu fal UV na cholesterol, który jest w każdej żywej komórce i stąd powstaje ta witamina. My mamy zbudowane kremy w najnowocześniejszy sposób, czyli pozwalamy dojść falom do powierzchni skóry, pozwalamy tworzyć się witaminie, natomiast mamy tak silne antyoksydanty, właśnie jak dysmutaza, tudzież w kremach jeszcze dodatkowo jak koenzym Q10, jak likopen i inne, i powodujemy tak szybkie zamykanie tych wolnych rodników, zanim one zdążą wyrządzić jakiekolwiek szkody. Czyli to jest właśnie ten najnowszy trend w nauce. Mówi się o nim na wszystkich międzynarodowych kongresach dermatologicznych.
Czyli możemy śmiało stosować na dzień jako kremy miejskie.
Tak, właśnie kremy w Colwayu są budowane głównie w oparciu o silną antyoksydację. Oczywiście wszystkie substancje przeciwzmarszczkowe nadające zwiększenie syntezy różnych składników są jak najbardziej, natomiast dbamy również o bardzo silną antyoksydację, aby właśnie nie wpaść w stres oksydacyjny.
Ja zdaję sobie sprawę, że temat nie został wyczerpany i na pewno do niego wrócimy. Dziś dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję pięknie.